Siemanko, z tej strony MrElpolaco trzy tysiące i witam was już w um, czwartym odcinku, tak, czwartym odcinku serii y, FIFA trzynaście P L P trzynaście Kariera Cracovia. Teraz będziemy sobie symulowali mecz z tym, z Wartą Poznań. Jakiś rezerwowy, rezerwowy skład by się nam przydał, ponieważ następny mecz my mamy z Koroną i on jest bardzo ważny. Mhm, może być Struna i Nykiel. Może być Marciniak. Tutaj na pewno Żo... Nie, nie, nie. Albo Żołądź. Dobra, Dan Danielewicz. W sumie Żołądź. Dobra. Gdzieś to mam. Bojlewicz, tak, może być. Yy, Romanow. Może być Dąbrowski. No ale niech będzie marsz, no dobra. Dobrze, że trzeba zapisać, żebyśmy ten mecz wygrali, bo nie możemy przegrać z siedemnastym zespołem, bez przesady. Jesteśmy na miejscu dwunastym, no właśnie. Także nisko, ale mam nadzieję, że uda nam się podnieść. Super, dwa zero wygrywamy. Dobra, teraz będzie mecz z Koroną. Jak go wygramy, to będziemy mieli kasę. Dobrze, teraz trzeba ten mecz koniecznie wygrać. Koniecznie go trzeba wygrać.
Dobrze, miejmy nadzieję, że ten mecz uda nam się wygrać. Was zapraszam na skrót. Jeszcze sobie ustalimy stroje. No i okej, ja was zapraszam na skrót. Dobrze, zaczynamy mecz. Fajnie by było go wygrać. No da, Jezu. Co za błąd! Zostanie on wykorzystany, tak! Kłaku! Ależ błąd! Ależ błąd! Ależ błąd. Dobrze, że wykorzystany. Koniec! Wygrywamy ten mecz. Brawo! Teraz dostaniemy pieniążki. <laughs> Ile? Milion? Ile kasy dostaniemy? Jeszcze, jeszcze nam, jeszcze nam nie dali. Poczekaj, coś mi się tutaj nie pasuje. Hmm, Puchar Polski. Znaczy nie o to chodzi. Yy, no. To wygraliśmy, czyli przechodzimy dalej. Z kim gramy w... Jeszcze nie wiadomo. Jeszcze nie wiadomo, dobra. Ile dostaniemy kasy? To mnie interesuje. No. Dwa i pół miliona? Wow! Ale hajsu. Wiem, co teraz zrobię. Zatrudniamy sobie skauta. O, to nie. Ten, ten czarny. Całkiem dobry jest. Weźmy sobie tego skauta. Czy nam trochę kasy zostanie tak? Gdzieś go wyślemy tam. Haha. Żeby nam nowe talenty sprowadzał. O, z Bogdanką. To, to, to sobie zagramy z Bogdanką. Krakowa jest trzecia? O jest, ja patrzę na Arkę Gdynia. My jesteśmy na trzecim miejscu. Nawet nie jest tak źle. O stary. Teraz o, gramy u siebie, fajnie. Drugi mecz w tym, tym, w tym, w tym meczu, w tym odcinku. Dobra, to skład jest ok. A, ła, ławkę w końcu muszę sobie ustalić, żeby nie było. On ma ile lat? To młody. Teraz tak, Puzigaca. Mm, tylko ten jeden obrońca. I tutaj tak, Kusek. Bojlewicz. Ludzis też będzie, ale nie Żołądź. Tylko zdecydowanie Romanow.
Szewczyk nie. Tu będzie grał Marsz. Dobra. Więc sobie zagramy meczyk z Bogdanką. No i ja was zapraszam na skrót. Szałachowski, Pesir. Chyba <laughs> może awansujemy. Jedziesz! Sweetie! Sweetie! No! Sorry, strzelam Sweetie gole, ale to jest pierwsza Liga Polska i inaczej tutaj nie umiem grać. Waldemar Kasta, Waldemar Kasta, Waldemar Kasta tak robi rap. Mu podałeś. Trzeba po ziemi, kurde. Nie wpadłem na to. Nie! No nie no, pilarz! <laughs> Tak łatwo dałeś się okiwać. Żeśmy się tym prowadzeniem nacieszyli długo. Kurde. No to... Nie wiem, co mogę zrobić. Nie widzę żadnego... Nie, nie widzę żadnego wyjścia. Jest! Ale ich wszystkich przeszedłem. Bum, cypyk, dwa jeden! dziewięćdziesiąta minuta, bitches. I Azoge.
Mają rozmach, skurwysyny.
Jaj, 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 jaj. Teraz kto będzie? Kon przeprost kola na cztery tygodnie. O, będziemy grali z Olimpią. Nie, nie dam ci zagrać, tak, nie, nie, nie. No ale możemy sobie w sumie przesymulować to. Nie, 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 Sztruna czy Nykiel... Sztruna niech już będzie. Dobra, to sobie zapiszemy, bo nie możemy z nimi przegrać przecież.
Przekonuję się, że jednak zostaję w tym klubie. Zostaję tu, zostaję. Przekonali mnie. jeden jeden mnie nie satysfakcjonuje. Bierzemy jeszcze raz. Dobra, wygrywamy dwa jeden, ale Formin... O nie. Nie może sobie pozwolić na drugą kontuzję. Na ile? sześć tygodni? Nie, jeszcze. No. Wygrywamy dwa jeden bez żadnej kontuzji, fajnie. Jesteśmy na miejscu trzecim. O, jak miło. Teraz kolejarz stróże. Aha. Co z naszym skautem? Już chyba jest gotowy, bo coś tam... Kurde, nie wiem. Zobaczymy zaraz co z tym skautem. Aha. Aha. Kogo by tutaj sprowadzić? Nie wiem, nie wiem, kurde. No tutaj nic mi nie pasuje. Azja, jasne. Pewnie coś fajnego znajdziemy z Azji. O, Kame... wiem, Kamerun. Oni są dobrzy. Tak jest. Tak. I okej, na pewno na kogoś fajnego znajdzie. Dobra, dobra. To tutaj może dokonamy pewnych rotacji. Tutaj może być Jean. I na przykład Marciniak. Dobra. I kolejarz stróże najlepiej tańczy na róże. Mm, zapiszemy czy nie? Nie, nie wiem. A następny... O! Następny mecz mamy z Termalicą Bruk-Bet Nieciecza. To tamten na pewno sobie zagramy, bo to jest z Termalicą Bruk-Bet Nieciecza. No dobra, kolejarz stróże, najlepiej tańczy na róże i wygrywamy jeden do zera. Dąbrowski, marsz Dąbrowski. Fajnie. Pedro Azogue do Boliwii jedzie. O, jak miło. Dobra, czekamy na jakiś raport pierwszy. Szybko jedziemy w tej karierze Cracovią. Je, jak miło. Kosanowicz nas wróci na mecz z Termalicą. Tak, match. Fajnie, zaraz sobie coś zobaczę, bo jestem ciekawy jednej rzeczy. Mm, kto? Siedem dni. Kurde, nie będzie go na mecz z Termalicą. Chociaż nie. Ja, go, ja już zmuszę tego Azogę, żeby zagrał. Bez niego nie ma gry.
Mamy półtorej gwiazdki. Yeah! Fucking no. Teraz mi się zachciało mieć kontuzję. No super. Dobra, no to co? No to... Yy, chciałem coś zobaczyć tutaj. Raport właśnie. Yy, Pilarz nawet coś zrobił gorszy. No jak będzie zimowe okienko, musimy sobie kupić nowego bramkarza. Fajnie, Puzigaca, wzrosła mu forma, ale i tak mamy lepszego kogoś tutaj. Sztruna też fajnie, Formidżak fajnie, Marciniak. Sprzedamy cię, fajnie. Yy, tutaj nic. O, tu bardzo duży wzrost, fajnie. Fajnie, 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 fajnie. Bardzo fajnie, fajnie, no, fajnie, no, no, no. No to tego też sprzedamy, fajnie, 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 sprzedamy, Jezu, sprzedamy go. Z tego też sprzedamy, fajnie. A jak ci na wypożyczeniu, to temu o trzy wzrosło. Temu prawie tyle co nic, a temu też coś wzrosło. To jedynie temu coś wzrosło i temu, bo ci reszci to... Ci, ci, ci reszci, Boże. Ta, ta reszta tych tamtych to im tam tylko wzrosło o jeden, dobra. E, jeszcze chciałem jedną rzecz ciekawą zobaczyć. E, trzecie miejsce, ale ile mamy... Kurde! Ty, tyle samo. Jednej bramki nam brakuje do floty i jednego punktu do Zawiszy. Mamy szansę na mistrzostwo realne. I dobra, w tym odcinku to by było na tyle. Jak wam się podobało, to dawajcie łapkę w górę. Jak się wam się nie podobało, to w dół i napiszcie w komentarzu, co wam się nie podobało. Możecie mi również napisać komentarze pozytywne, negatywne, wszystkie jakie chcecie. E, I to jeszcze jak dajcie mi suba, jeżeli chcecie być na bieżąco, będę bardzo zadowolony, ponieważ tylko dwudziestu sześciu widzów i chciałbym mieć więcej. To by było na tyle. Cześć.